Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zachęcić Państwa do przeczytania książki pod tytułem Mój kardecjański spirytualizm mojego autorstwa, która została wydana przez oficynę literacką Rivail, tak więc jest dostępna na portalu www.rivail.pl. Jest to książka, w której można znaleźć kilka artykułów już kiedyś opublikowanych w kwartalniku Spirytyzm, który niestety już się nie ukazuje, ale także można tutaj znaleźć sporo nowego materiału opartego o badania francuskich spirytystów z Lyońskiego Centrum Spirytystycznego imienia Allana Kardeca. Tak więc nawet znawcy literatury spirytystycznej mogą tutaj znaleźć coś interesującego dla siebie. Tytuł książki sugeruje, że jest to jakaś forma eseju. Owszem, przedstawiam w tej książce moje opinie na różne, niektóre nawet pozornie tylko kontrowersyjne tematy, jak na przykład homoseksualizm czy samobójstwo, pod kątem właśnie takim spirytystycznym. Odwołuję się także do literatury katolickiej, szczególnie w rozdziale poświęconemu opętaniu, a styl książki mam nadzieję, że jest względnie przystępny także dla osób, które spirytyzmu jeszcze nie znają. Dlatego też mam nadzieję, że ta książka sprawi, iż osoby, które dopiero spirytyzmem zainteresowały się, będą kontynuowały właśnie pogłębianie wiedzy i że na tej książce się nie zatrzymają. Także zapraszam na www.rivail.pl. Cena książki jest bardzo zachęcająca. Więcej szczegółów na portalu wydawcy. Dziękuję.